Cześć moi drodzy, Komboter z tej strony, to jest kolejna przygoda Alexa Huntera, kolejny odcinek, kolejne zmagania. Dzisiaj wolny trening, dzisiaj chodzi o to trenerowi, żeby zespół mógł się troszkę zmotywować, mógł troszkę wziąć się w garść, zacząć działać. No i miejmy nadzieję, Alex Hunter oczywiście w podstawowym składzie, bez jakichkolwiek wątpliwości.
Diligence and focus are what.
I dzisiaj mamy wolny trening, możemy dodać sobie swoje, że tak powiem, swoje treningi. No i oczywiście tutaj będziemy chcieli sobie powiększyć, nie wiem, poziom na przykład trudny tutaj widzę jest biegania, a drugie ćwiczenie jakieś na przykład strzeleckie, dajmy sobie stwarzanie szansy, można sobie tutaj siła ustawienia do ataku, tutaj nam dużo nie wzrośnie. Wykończenia, stwarzanie sytuacji, ale zróbmy symuluj, zobaczmy, co się będzie działo, bo naprawdę bardzo rzadko dawaliśmy FID! Mój Boże, nie, ostatni raz symulowaliśmy, wypadliśmy przez to z drużyny. Porażka, moi drodzy. Fatalnie. No i co? I mamy rezerwę, a dzisiaj bardzo ważny mecz z Aston Villą. Ale niestety na ławce rozpocznie Alexi Hunter. I w tym momencie Newcastle podejmuje u siebie bardzo ważnego rywala. Chodzi tutaj mianowicie o...
Well, we've still got half an hour to go, and we're going to see now Alex Hunter.
A my wchodzimy z ławki, tak, bo ten trening się odbił na
Yeah, this is going to be interesting. This game far from over. Just 1-0 up, and the manager clearly feeling he's trying to be positive.
naszym, że tak powiem, mniemaniu z trenerem.
Get young Alex on, try and get another couple of goals maybe.
Oczywiście na treningach trzeba grać bardzo dobrze, pokazywać się z jak najlepszej strony trenerowi po to,
We've had an hour gone here, and still 30 minutes left.
żeby był skład pewny.
Now they've got to defend this corner.
Jeżeli gramy przeciętnie, jeżeli gramy słabo, no to wiadomo, że trener będzie chciał nas zdjąć, ale Alexi Hunter, on potrafi tutaj stworzyć naprawdę bardzo dużo, wiele ciekawych sytuacji. Na pewno będzie chciał pomóc drużynie.
Any danger to the goal has gone with that clearance. Aston Villa readying a substitute here.
Ten murzyn w środku, on kurwa za wszelką cenę...
Strongly. It's Alex Hunter.
Za wszelką cenę on chce przejść z tą piłką.
Jack Colback. That passing is top class.
To jest bardzo niefajne. No zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie. On zaraz straci tą piłkę po prostu.
Well, they're building steadily here, working away. It's Danny Williams!
Boże, Williams! Czy ty to widzisz i nie strzelasz?
To have an intervention like that and get back on the ball when they're defending so much.
Świetnie.
Gets his foot in there.
Dawaj.
Hunter.
Wysunięcie Hunter, ładnia wymiana na skrzydle.
Well, they're attacking here. Might be a chance for Newcastle.
Kurwa, spalony.
20 minutes of the 90 still to play.
Dobra, gramy dalej. Ocena 8, ale z czego? Ja to piłki nie mam. Aston Villa będzie chciało nacisnąć.
Gabriel back on the ball.
Aston Villa będzie musiało walczyć o wszystko.
It's a very good interception. Spotted that well and intercepted. Possession isn't everything in football. You can have considerably less and still win.
No widać, że ten trening troszkę negatywnie przeniósł się
But at the moment, neither side dominating the use of the ball.
No, they're not. We've seen some good passing moves, to be fair.
na Alexa. No i niestety dzisiaj Alex z ławki to na razie póki co nie pokazuje się z
It's been possession for possession's sake.
There's good progress with this attack.
najlepszej strony. No stać go na wiele, na wiele więcej, ale teraz świetne powstrzymanie.
Promising build-up till that challenge.
Jak kiepskie odbiory. Przecież to był perfekcyjny odbiór. Puścił to po linii.
Sissoko.
Boże, Alex, znowu błędnie. Na szczęście koledzy mu pomagają.
Jack Colback. Vurnon Anita. And Newcastle on the attack. Looking to pick out Hunter.
Świetne podanie do Alexa.
It goes out wide again.
Jest out, wywalczył out.
Typified the competitive nature of this game, that tackle.
Bardzo dobrze.
It's only a throw-in. Alex Hunter. Well, that'll be a throw.
Jak szanuj piłkę, no przecież mnie fauluje mnie.
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Za mocno.
Cross comes in.
William!
Danny Williams!
Poprzeczka!
Shelvey!
Jeszcze dobitka!
Oh, the bar's still shaking.
No nie ma, nie wierzę.
Makes a challenge here.
Kurwa, nie sfauluję cię, nie sfauluję!
Hutton.
Wszystko mu wychodzi, wszystko, no.
There's a sub coming on for Newcastle. Lescott.
Westwood. Been a great game, and there's still a chance for an equaliser here. Time running out for Aston Villa.
It's time for the Alamo. By the looks of it, they need a goal and they're piling everybody forward.
Now they've got a chance in this part of the pitch. Finding Agbonlahor. Came in with the challenge and the ball broke free. And he's in there with a header.
Masakra, to co robi dzisiaj Newcastle. Jest co prawda 3 punkty, są 3 punkty, Sissoko fauluje najprawdopodobniej.
Newcastle and foul.
Tak jest, jeszcze będzie tutaj jedna akcja.
They've coped with it well defensively. It's been a thrilling contest, this, and we're into the last knockings of it. And the supporters, well, they're not showing any sign of losing their stamina.
Mamy spalony? Tak jest.
They've been great.
Yeah, always love coming to this ground. One of the best atmospheres around. They've not disappointed.
Koniec, moi drodzy!
Newcastle have won this by
1-0, bardzo ważne 3 punkty.
moving forward with some.
No, 6,5, nie był tam trener mega zadowolony, ale jest bardzo ważna bramka i pniemy się dalej po szczebelku w tabeli Championship. Przechodzimy jakby wyżej. No i trzeba powalczyć teraz, nie robimy żadnych symulacji wolnych treningów i ciulstw innych takich, bo widzieliście, co się stało. Wypierniczył nas trener ze składu. No i mamy 69 overall, mamy 2 punkty, może je wykorzystamy. Zobaczmy, co tu mamy za cechy. Dryk. Ja bym tu poczekał na strzały z daleka. Czyli jeden punkcik, tak jest. Jedziemy dalej. Na razie 8 minut, to jest jeszcze kupa czasu. Jeden z ludzi napisał mi na fejsie, dlaczego jak gram w FIFA, to jestem taki duży w kamerze. Dlatego, że opieram się o biurko, żeby trzymać bardzo dobrze pada. I dlatego jestem bliżej. Strzelanie dzisiaj, moi drodzy, trening strzelecki. Dino nas wszystkich zaprasza tutaj na strzelanie. Póki co jesteśmy w rezerwach, jak widzicie po lewej stronie. Ale teraz wchodzimy, nic nie symulujemy, bo kur zapiał. Przepraszam najmocniej. Ciężkie życie, dwie prace. I jeszcze YouTube. Oczywiście YouTube najcenniejszą, najprzyjemniejszą pracą. Może nie pracą, przyjemnością. To jest bramka. To jest bramka. Aha, tu trzeba z główek strzelać. Tu kurwa broni ten bramkarz wszystko, no! Bo ja prosto w ogóle. Czemu ja prosto strzelam? Obronił. Ale kurwa podejdź tam ty!
Nie wiem jak tu... Nie wiem. On wszystko zbiera, no jak ja mam główki robić, no? No jest. Przecież ja jestem... To jest jakieś pojebane! Ja jestem cały czas za nim, nie mogę nic zrobić. No, chuj. Alex tam lobnął bramkarza, ale... Kurwa, no cały czas te same miejsce strzelono. Idź tam, pierdol tą piłkę, no. 7000. Dobra, powtarzamy jeszcze raz. Obronił, ja pierdolę. Wszystko broni, ty. A bramki nie zaliczają. Teraz dobrze, Alex. Kurwa, stóp! Nie wierzę do poprzeczki same! Jest brama. Ostatni raz, moi drodzy.
Wszystko, wszystko broni, no! B. Skończyliśmy na B. Widzieliście, że to jest naprawdę ciężkie. A teraz stwarzanie szans. To jest też bardzo trudny trening. Tutaj chodzi głównie o wymianę piłki z piłkarzami. Ale Alex tutaj będzie chciał pokazać, że jest naprawdę dobrym piłkarzem. William, mamy drugą bramkę. Broni bramkarz. No William, można powiedzieć, słabszym. Fauluje, no. Ach, tutaj Alex chciał się zabawić. Świetne wysunięcie, ale niestety William. No ja tutaj, kurwa, nie wiem za chuja o co tu chodzi, no. Piękna bramka Alexa. Jest bramka. Bramkarz jest chujowy, można powiedzieć. Świetna piętka i Alexis z jego prawej nogi. Broni! Jak on to obronił? No niestety tutaj ładnie teraz, świetnie William. Ładna wysunięta piłka. Piłka do Williama. William obok bramki. Z poprzeczka, no nie wierzy, no. No nie wierzę, nie wierzę. Naprawdę są mega mocni. Świetnie chciał to zrobić Alexi Hunter. Mocne tam wysunięcie. Alex sam. Jest brameczka, świetnie. Teraz trzeba się rozpędzić. No nie wierzę, dobrze, dobry jest. Naprawdę jest chłopak bardzo dobry, William.
Ładnie odgrywał do Alexa, ale na B! Czy to powtarzamy? Ja myślę, zostawmy. Zostawmy cały trening na B, nie będziemy czasu waszego marnować, bo troszkę to jednak zajęło. A są ważniejsze sprawy, jest trzeba wrócić przede wszystkim do składu meczowego, a później trzeba wziąć się w garść, no i zacząć strzelać w tych meczach, bo teraz mieliśmy niezłą przerwę. Jesteśmy w składzie wyjściowym, co jest bardzo ważną i bardzo fajną rzeczą. A teraz wracamy do hotelu. No i gramy z Nottingham Forest. Aha, nie jesteśmy w składzie, czyli ten mecz musimy niestety symulować. 3-0 wygrywa United Newcastle. No i moi drodzy, nie wiem dlaczego nie został powołany do tego meczu Alex. Czyżby to był mecz jakiś pucharowy? Ciężko powiedzieć. Przechodzimy sobie dalej. I chyba mamy jakąś tak, animacja, animacja, moi drodzy.
Want to see me, boss?
Williams, out. Alex, since you come to us, it has been a good moment for this club and for you, I think.
It's been a great experience, boss. Hopefully the second half of the season will be even better.
For you, I think yes. For us, not too much.
How do you mean?
This morning, I received a mail from your club. They are requesting that you return to them.
Wow! Wracamy do Leicester, moi drodzy!
You made quite the impression since you've been away, no?
Been a real learning experience, Mr. Agostino. Thank you.
And I thank you, Alex, for all you have achieved here.
Zajebiście, moi drodzy, wracamy do Leicester! Będziemy grali z najlepszymi, będziemy grali z Garrettem Walkerem!
What was that all about, eh?
I'm going back to the Premier League. <laughs>
Congratulations, mate. <laughs> And I'll see you there soon, eh?
Zajebiście, moi drodzy, wracamy do Leicester i wpadamy na trening! Wpadamy na trening do Michaela Taylora. Michael Taylor, nasz agent.
Well, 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 look who's back.
Miss me, Lily?
Un petit peu, un petit peu.
A co jest z Walkerem?
Welcome back, Alex. What up, Mister?
I don't care. I'm already out the door anyway. Andy.
Hey, Gaz.
Well, look who got dragged back in. So, you think he can fill my shoes, eh?
What are you talking about, Gaz?
What do you think, Alex? Think you can run with me? Hey, bruv.
Well, you know I can. Modern day SAS, right?
Grow up, mate. Tell you what, next time I see you, it'll be out there.
Walker went for the money. That's what you missed, hombre.
All right, show's over. Get your backsides out on the training pitch. Move it!
Bitch! A tam ruchy. Zajebiste tłumaczenie. Alex wraca do Leicester, moi drodzy. Bardzo fajny odcinek.
Hey, a word. You want to be mindful of the company you keep, Alex.
No idea what's gotten into him, boss.
Yeah, well, a little fame can be a dangerous thing, Alex.
We were tight, like family almost. Never spoke to him once while I was out on loan. Maybe now that I'm back, I can...
Walker put in a transfer request, Hunter. Board's already accepted an offer. From our biggest rivals, no less. It's madness. You ready to take your chance, lad?
These guys right here, that's where my loyalty lies now.
Work hard in training and give your all every time you step out on that pitch. You'll get your opportunity, Hunter.
Woohoo! Wracamy do Leicester i musimy teraz, kurwa, im skopać dupska i pokazać, jak naprawdę gra się. Szkoda, bo myślałem, że doczekam się mistrza Championship, tak po cichu liczyłem, ale niestety, no... Leicester sięgło po mnie i to od razu do składu wyjściowego wylatuje Gareth Walker. Ciężko powiedzieć mi dlaczego.
Gentlemen!
Claudio Ranieri jest zadowolony. Mamy teraz trening podań. No i dość skomplikowana sytuacja robi się dla Garetha Walkera. No szkoda, bo tak jak mówię, kiedyś byliśmy przyjaciółmi. Świetne podanie do Toro. Zawsze trenowaliśmy razem, no ale teraz najwyraźniej, tak jak Toro powiedział, pieniądze mu strzeliły do głowy. No ale tak czasem bywa, no nic z tym nie zrobimy. Dla niektórych liczą się pieniądze, dla niektórych liczą się umiejętności, aspiracje. Dlatego też mnie można było zobaczyć, mnie jak Alexa Huntera można było zobaczyć w klasie Championship. No i No i dlatego tu jesteśmy, dlatego tu jest Alex Hunter. Alex Hunter to jest człowiek, który dąży do celu, walczy i zobaczcie, przy pierwszej próbie mamy A i to praktycznie, że maksymalne. Zobaczmy, Alex Walker. Świetne podanie, troszkę za mocne, już nie dojdziemy do tego podania. Jest brameczka, bardzo ładnie. Alex Oj, tu już jest spalony, tu już jest strzał, czyli próby już... Tu już jest spalony. Ściągnął to bramkarz, ale... No, według mnie zdążył Alex. Przepierdolił tą piłkę tak, że to jest szok. Ja myślę, że to powtórzymy, bo to jest do zrobienia. Alex po prostu musi wejść w tryb meczowy, w tryb Premier League. No ale strzały to już są fatalnie wykończone. Świetne teraz podanie. No jest przynajmniej strzał. No będziemy to musieli jeszcze raz powtórzyć niestety. Alex Walker. Alex Walker, co ja mówię? Alex Hunter! Boże, teraz naprawdę aż mi się nie chce w to wierzyć, że czyżby Walker aż tak poszedł po bandzie, żeby poszedł za hajsem, za kasą? Niebywałe. Kiedyś tak właśnie, jak powiedział Alex, SAS! To była ta motywacja do dalszej pracy, teraz nie spodziewałem się, że to Walkera wypierdolą na zbity z Leicester, ale tak się dzieje. My oczywiście wchodzimy do podstawowego składu. Dwa treningi na A. Bardzo ważne. No i cóż, wracamy, wchodzimy z Leicester. No pięknie, moi drodzy, pięknie. Ja się cieszę z tego fenomenalnie. I znowu animacja. Poczekajmy, ten odcinek już długo trwa, ale poczekajmy.
Wow! Check this place out!
Apartament dla Alexa!
There's even a jacuzzi in
There.
Wow. Things have certainly changed since my day.
This is all you, Alex. You're such an amazing boy.
I could have never done it without you, Mum. Come on, come on. Look at this, look at this.
Michael.
Jim. Bit modern day for you, isn't it? Needs more beige.
Jest menadżer.
No, I'm only kidding.
Bit much for a teenage boy, isn't it?
You know, it's not 1968 anymore, Jim. Do you have any idea how many strings I had to pull to get this place? Bit of gratitude wouldn't go amiss, you know. There he is. The Premier League's next big thing, all grown up and ready to make his mark.
I never expected anything like this.
Well, you better get used to it, because this is how the pros live. I told you I would take care of you.
Yeah.
Right, I better get going.
See you later, man.
Michael, you're Alex's agent. You're not his family. Don't get it too confused.
Look at this view. It's incredible. Eh?
Wow.
No to dostaliśmy niezłą metę na mieście. Dziwki koks, tajski boks, przygody <laughs> piłkarzy w Anglii. Tak, ostatnio Rooney był napierdolony, gdzieś tam w gazetach pokazywali. No nieźle, nieźle, Alex. A ta kanapa z czerwoną skórą to bym wypierdolił od razu. Leicester, moi drodzy, kolejny dzień treningu. Myślę, że to będzie ostatni, a w kolejnym odcinku wejdziemy jako potężne wzmocnienie do Leicester. Jest Vardy, jest Harry Kane. Zobaczcie, z kim my stoimy w pierwszym rzędzie.
Let's work on some ball control today.
Czy wy sobie to wyobrażacie? Coś niebywałego. Nie myślałem, że wrócę od tak do Leicester, bo Gareth będzie popierdolony i powie, że a wydupiajcie, spierdalajcie i w ogóle i nara, nie? Myślałem, że będę właśnie z nim grał, że to on będzie, można powiedzieć, takim najważniejszym ogniwem, a ja będę po prostu ewentualnie jego zmiennikiem lub postacią, która będzie grała u jego boku przez pierwsze jakieś tam lata.
Zdążyliśmy? Zdążyliśmy. Na spokojnie. Jest A. Alexi zmotywowany. Sprint, strzał. No, tu już będzie tego dribbling w biegu, tak? Tu już będzie tego pewnie więcej. Aha, tu mamy już tego jakiegoś tam kolesia. Dobra, dawaj, Alex. Spokojnie. Wyszliśmy. A spoko, jeszcze żyje. Jest, a, no i wszystko. I wszystko w temacie Alexi Hunter, moi drodzy, najważniejszym z pomocników, może i skrzydłowych w Leicester. Tu na pewno przypieczętowaliśmy teraz które skrzydło, bo jeszcze trzeba zobaczyć, co w głowie będzie miał trener. Tak jest, maksymalny pasek w drużynie Leicester. Poczekajmy, co się jeszcze wydarzy. Ten odcinek już też ma pół godziny. Wracamy do naszego domu. Dobrze, moi drodzy. Powrót do Leicester. Piękna historia, zatacza koło. My jesteśmy w podstawowym składzie, wyobraźcie sobie, w podstawowym składzie, jednym z najważniejszych ogni w Leicester przed kolejnym meczem. Ja się z wami żegnam. Oczywiście też się nie mogę doczekać kolejnego odcinka. Jeżeli chcecie ten kolejny odcinek, jeżeli wam się ta seria podoba, zostawiajcie łapy w górę, subujcie mój kanał, wbijajcie do mnie na wszystkie portale społecznościowe. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, cześć!